Od dwa tysiące pierwszego roku jesteśmy częścią grupy Credit Agricole. Należymy do dziesięciu największych grup finansowych na świecie. Grupa Credit Agricole jest obecna w niemal pięćdziesięciu krajach świata i obsługuje ponad pięćdziesiąt trzy miliony klientów.
Od początku w centrum działań Credit Agricole był człowiek. Klient, pracownik czy partner. Łączymy empatię naszych pracowników wraz z inteligentnymi technologiami. Dzięki temu możemy oddawać w ręce klientów zaawansowane, wygodne i intuicyjne narzędzia i jednocześnie mieć więcej czasu na poznanie oczekiwań klientów oraz dobranie odpowiednich produktów czy usług.
Pierwszą placówkę bezgotówkową otworzyliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku. To odpowiedź na zmiany w sposobie korzystania z finansów przez klientów banków. Coraz więcej osób aktywnie korzysta z bezgotówkowych form płatności, a proste operacje bankowe wykonuje samodzielnie. Chcemy więc zaoferować wartość, jakiej nie da się przenieść do internetu, czyli rozmowę twarzą w twarz z doświadczonym doradcą, który potrafi rozpoznać potrzeby klienta i znaleźć dla niego najlepsze rozwiązania. W placówce nie ma kas, a doradcy nie przyjmują ani nie wypłacają gotówki. Klienci mogą to zrobić samodzielnie w strefie samoobsługowej, we wpłatomatach i bankomatach. Pracownicy oddziału mają więcej czasu na zajęcie się bardziej skomplikowanymi sprawami klientów i przygotowanie dla nich indywidualnie dopasowanej oferty. Żeby usprawnić obsługę klienta, zdecydowaliśmy się na wdrożenie iPadów w naszych placówkach.
To właśnie na iPadzie doradca może wyjaśnić różne kwestie klientowi, pokazać Content Hub nowej aplikacji mobilnej, wizerunki kart czy klub korzyści. Jednocześnie na iPadzie może wykonać wstępne symulacje, na przykład kredytową, oraz zbadać potrzeby klienta poprzez elektroniczną wersję karty badania potrzeb. Używając iPada, klient ma możliwość skorzystać z naszych usług samodzielnie. Może zalogować się do e-banku i tam wykonać operację.
Byłem pozytywnie zaskoczony, gdy doradczyni przy pomocy iPada pokazała mi, w jaki sposób korzystać z bankowości cyfrowej i mobilnej. Na iPadzie zobaczyłem podgląd, jak aplikacja będzie wyglądać na moim smartfonie. Korzystając z iPada, moja doradczyni pokazała mi wszystkie funkcjonalności aplikacji. Dzięki temu dowiedziałem się, jak mogę korzystać z usług banku w dogodnym dla mnie miejscu i terminie.
Widzimy same korzyści z wdrożenia iPadów w naszych placówkach. Nasi doradcy zyskali innowacyjne, intuicyjne narzędzie, jednocześnie jedno z lepszych na rynku, które wspiera ich w rozmowie z klientem. Klienci mogą także z niego korzystać samodzielnie. To oznacza pomoc dla pracowników banku oraz wsparcie dla klientów, a także rozwiązanie korzystne dla środowiska. Dzięki iPadom zmniejszamy o dwadzieścia procent liczbę drukowanych materiałów marketingowych. Możemy pokazywać na nich między innymi nasze oferty. Jednocześnie samo urządzenie ma niskie zużycie energii, a jego produkcja ma znikomy wpływ na środowisko. To dla nas ważne, ponieważ jako organizacja wspieramy działania proekologiczne.
INNERGO jako integrator I C T działa od dwa tysiące dziewiątego roku. Od dwa tysiące szesnastego jesteśmy partnerem Apple, a w dwa tysiące osiemnastym otrzymaliśmy status Apple Authorized Enterprise Reseller, czyli partnera Apple dedykowanego do obsługi klientów biznesowych. Jesteśmy również autoryzowanym serwisem Apple. Oferowane przez nas urządzenia Apple trafiają między innymi do banku Credit Agricole i otwierają nowe możliwości obsługi klienta oraz zwiększają jakość takiej obsługi, co ostatecznie wpływa na zadowolenie klienta i buduje długoletnie relacje z bankiem.